Witam wszystkich. Dzisiaj krótki materiał odnośnie aut z Francji. W ostatnim czasie kilka osób napisało do mnie w sprawie sprawdzenia przebiegu auta z Francji podczas przeglądu diagnostycznego. Jest to oczywiście do zrobienia. Potrzebna w tym celu będzie nam winietka, która jest naklejona po prawej stronie w dolnym rogu przedniej szyby. Prawa strona, mam tu na myśli stronę pasażera. Wystarczy zrobić wyraźne zdjęcie tej nalepki i uzyskujemy w ten sposób wszelkie informacje, które będą nam potrzebne do ustalenia przebiegu podczas kontaktu z francuską stacją kontroli pojazdu. Winietka jest oznaczona jedynką na zdjęciu. Nalepka numer dwa to potwierdzenie związane z umową O C. Ja generalnie z tego nie korzystam w celu ustalenia przebiegu. Także nie pomogę, jeżeli wyślesz do mnie nalepkę związaną z O C. Ważne, nie każde auto ma winietkę z badania technicznego, ponieważ pierwsze badanie techniczne jest przeprowadzane w Francji w momencie czwartej rocznicy rejestracji. W przypadku aut ciężarowych oraz samochodów do przewozu osób, na przykład taksi, badania są organizowane co roku. Temat był już poruszony na moim blogu, ale przypomnę jeszcze raz. W Francji nie istnieje podobna strona, taka jak w Polsce, jak historia pojazdu kropka gov kropka p l. Także nic z darmowego i szybkiego sprawdzenia przebiegu auta. Ja jednak nie poddawałbym się, ponieważ jest to oczywiście do zrobienia, tylko trzeba znać dobrze francuski oraz sposób działania i zapisywania danych francuskich S K P. Generalnie dla chcącego nic trudnego i jeśli ktoś jest zdeterminowany, aby sprawdzić przebieg auta i nie kupować kota w worku, to jest to do zrobienia. Więcej informacji na temat aut z Francji i weryfikacji przebiegów znajdziecie w moim artykule na blogu, link w opisie tego filmu. Nie znasz języka francuskiego? Masz problem z weryfikacją zapewnień sprzedawcy? Chętnie pomogę. Napisz do mnie na maila j kropka tomczak dwadzieścia jeden małpa gmail kropka com lub j kropka tomczak dwadzieścia jeden małpa o dwa kropka p l. Po przesłaniu winietki przedstawię Ci szczegóły związane z realizacją zlecenia sprawdzenia przebiegu z francuskiego badania technicznego. Pamiętaj, robiąc zdjęcie nalepki, zwróć uwagę na to, aby zdjęcie było dobrej jakości. Nic nie odczytamy z zamazanego, prześwietlonego zdjęcia. Pozdrawiam i życzę powodzenia w zakupie auta.